No, jesteś. Jak ci poszło z relikiem?
Mam kartę z Natalisem.
No, to świetnie. Teraz tylko obrobimy Cezara Bilzena i jesteśmy w domu. Zrobimy tak. Ja go zagadam, a ty wymkniesz się na górę przeszukać tę jego kolekcję. Na pewno trzyma tam kartę.
Co to za kolekcja?
A, tego nikt nie wie. Będziesz pierwszym człowiekiem, który ją zobaczy. Moim zdaniem w grę wchodzi albo sodomia, albo metalurgia. Zresztą opowiesz mi o wszystkim. Chodź.
Chiwaj?
Cezar Bilzen! A pamiętasz jeszcze kłótnię o tytuł Króla Pontaru?
Szczupak jest królem Pontaru.
No widzisz, a ja przyszedłem namówić cię na suma. I to nie z pustymi rękami.
A to kto?
To jest Geralt.
A czy Geralt wędkuje?
Ta, ostatnio złapałem na rosówkę takiego konia.
Pontarze?
A tak.
Na trzeźwo nie dam rady słuchać tych farmazonów. Zapraszam.
No i co z tego, że sandacz częściej bierze, skoro smakuje jak gówno w mydlinach?
Bo taki z ciebie kucharz jak z koziej życi klarnet. Ja uważasz, zeszłą razą wziąłem świeżego tymianku.
I smakował jak tymianek z gównem. <laughs>
Cicho! Jak mówię. Wziąłem zeszłą razą tego no.
Geralt, a ty co powiesz? Jak ci sandaczyk smakuje?
Jak gówno.
No dobra. Bierzemy wędki i idziemy nad Pontar. Nikt mi tu kurwa nie będzie wmawiać.
A słyszałeś, Bilzen, że podobno Vibo Batilda złapał ostatnio młodego szczupaka na groch?
Łże jak zwykle. Pontarskie szczupaki nie takie durne, żeby się na jego spleśniały grog rzucać, tylko na żywca biorą. Albo na robale, ale niechętnie. Kiedyś wykopałem takiego tłustego, pięknego. Ech, mówię ci, że sam bym zeżarł.
No nie wiem, Geralt, a wy tam w Kaer Morhen na co łowicie?
Na petardy.
Że co?
Hehe, Bilzen, na żartach się nie znasz, ale po prawdzie mało to było śmieszne. Geralt, skocz no po następną flaszkę.
Racja, już dno widać.
No to kiedy wybierzemy się razem na suma, co?
Ja z tobą więcej nie łowię. Pamiętasz, jak było ostatnim razem?
No co ostatnim razem? Trzeba było się tak nie szarpać, to by się nie urwał.
Założę się, że gdzieś już o tobie słyszałem, białowłosy.